Dzień dobry kochani, Paulita znowu w kuchni swojej wita. Słuchajcie, miało nie być słodkiego, ale postanowiłam, że no tak jak już kiedyś stwierdziłam, co niedzielę będzie słodkie. Ja wiem, że wy na przykład dzisiaj nie zdążycie sobie zrobić tego do kawki po południu, chociaż wcale to nie jest takie trudne, aczkolwiek, <laughs> słuchajcie, takie <laughs> kroczki, to powinno być 12 godzin. Ale ja i tak robię szybciej, znaczy szybciej, robię teraz, bo jadę do znajomych, więc zabiorę ze sobą i to będzie tak się przerabiało tak naprawdę z 4 godziny. No nie mam aż tyle czasu, a postanowiłam, że zrobię. I co to będzie? To będzie właśnie, teraz kwestia tego. Na Cookidoo przepis nazywa się piszinger kakaowy. Mój mąż zawsze się kłóci ze mną, nie mów piszinger, bo nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. Powiedz andrut, wafel. Tak, to chodzi o to, już Wam pokazuję. Takie wafle, co kiedyś były, o, dostępne, zwykłe wafle, które przekładamy, kiedyś się je przekładało marmoladą, dżemem, jakąś tam masą, można kajmakiem, no nie wiem, czy tam jest, czym tam jeszcze przekładacie, ale tu jest właśnie fajny przepis i ten przepis nazywa się piszinger kakaowy. Znika, on znika naprawdę w mgnieniu oka. Dlatego muszę znowu zrobić podwójnie, dlatego że moje dzieci nie wyobrażają sobie, że ja to robię i zabieram wszystko i nie zostawiam nic w domu, więc robię od razu podwójną porcję na dwa takie przekładane wafle. Stopień trudności łatwy, czas przygotowania 15 minut, no i całkowity 12 godzin i 30 minut. No i właśnie tutaj chodzi o to, żeby tego wafla posmarować, przełożyć czym tam sobie chcecie i przycisnąć i on powinien tak sobie przechodzić te 12 godzin, ale mówię, u mnie nie ma czasu, więc do roboty, dosyć gadania, bo czas ucieka i lecimy. Na pokrywie naczynia miksującego, nie mam tu pokrywy, bo leży obok, ale mogę sobie postawić tak miseczkę i słuchajcie, tutaj odważamy mleko w proszku. Zapewne część z Was zna niebieskie mleko w proszku. Część może nie zna. Kiedyś się po prostu to mleko jadło łyżeczką, to był taki rarytas. Więc tak, tutaj mam 200 gramów tego mleka, no ale jak ja już mówiłam, robię z dwóch porcji, czyli będę potrzebowała 400. Już Wam tłumaczę, w paczce jest 500.
Ale nie będę wszystkiego używać, dlatego że próbowałam już. Wtedy masa jest za taka twarda. I ten wafel, ok, on się zrobi, ale nie jest taki fajny w smaku, jak tu się trzymajmy wagowo ilość tego mleka. Czyli tak, na normalną porcję 200 gramów, ja sobie sypię 400, bo robię dwa wafle. I to odstawiamy. Teraz tak, do naczynia wsypujemy 200 gramów cukru zwykłego, czyli ja wsypuję 400. Dosyć do cukru tu jest dużo, no ale jak szaleć, to szaleć, słuchajcie, my tylko słodycze tak naprawdę jemy właśnie w soboty albo w niedzielę. W tygodniu raczej odpada, chyba że jest taki tłusty czwartek. Do tego 30 gramów kakao naturalnego, niesłodzonego. No i teraz ja sypię 60. O, ale bym przesadziła. No jeszcze troszeczkę. Uwaga, uwaga. Jest! 60. 60 naturalne gorzkie kakao. I do tego 80 gramów wody, czyli ja daję 160. Będzie tu tyle? No. Jest, 170. To nie szkodzi, bo ta masa i tak potem się zwiąże. I do tego 200 gramów masła pokrojonego na kawałki. No, nawet 203, powiem Wam, dziwne. Czyli tak, 200, ja daję 400. O, idealnie 400. Zakładamy miarkę właśnie z pokrywą i lecimy. 8 minut, 100 stopni, obroty 2. I już Wam mówię, co dalej. To nam musi, widzicie, ciężko on się ma ruszyć, ale on się ruszy. To nam musi się porozpuszczać. Potem na 15 minut odstawiamy najlepiej nasze naczynie na bok, ściągamy pokrywę, żeby to sobie wystygło. Czyli 15 minut stygnie i za te 15 minut plus czas tego rozpuszczania się z Wami spotkam i powiem Wam, co dalej. No i jest, słuchajcie, zrobiona masa. Wystudzona, zrobiona, wystudzona. Co prawda u mnie no już się zrobi taki kożuszek, bo oczywiście moje 15 minut zamieniło się w 40 minut. Ale chcę Wam pokazać. O, kakaowa masa jest, tak? O. No ale teraz to jeszcze nie koniec, bo zostało przecież nam mleko w proszku i to mleko musimy zużyć. Więc lecimy dalej. Ważne, żeby to było wystudzone, tak? Teraz znowu nakładamy pokrywę, ale bez miarki. Ściągamy miareczkę, nakrywamy, nalejemy samą pokryweczkę. I lecimy. 6 minut bez stopni, obroty 3.
O. I co dalej? I teraz w międzyczasie, a widzicie, w międzyczasie pokonujemy dalej krok następny, czyli wsypujemy to nasze mleko w proszku. No i to około 6 minut trwa, więc ja nie będę Was zanudzać, a z racji tego, że ja mam więcej, więc ja chyba sobie przedłużę troszeczkę ten czas, żeby to mleczko mi się dobrze rozmieszało. No to do zobaczenia po wsypaniu mleka. No i dobra, mamy masę zrobioną. Czekajcie, ja zobaczę tylko, czy dobrze będzie widać wafel, jak smaruję. O, dobrze, teraz zmniejszymy. I teraz tak, kolejny krok. Dokładnie wymieszać za pomocą kopystki. Już Wam pokażę tą masę, jest naprawdę fajna, taka gęsta. Jeszcze to musimy przemieszać, patrzcie. No nie mogę, ja Wam powiem, że ja to znam i ja wiem, że to jest przepyszne, to mleko. Przełożyć do miski i odstawić. Ja tutaj nie przekładam, nie odstawiam, bo będę smarowała od razu, słuchajcie. I teraz tak, mamy 6 wafli, tak? 2, 4, tu jest 5, a ile tu miało być? 6. 6 wafli z jednej strony i układać warstwowo. Już biorę szósty, bo widzicie, w mojej paczce jest 5. O, mam już 6. I teraz tak, układamy warstwowo. Pierwsza warstwa. Dobrze by było tu sobie podłożyć nawet folię, słuchajcie, taką folię spożywczą, dlatego że i tak potem tego wafla musimy zawinąć. No a wtedy się chroni nasz blat przed zabrudzeniem. I teraz mówię, można by to było rozsmarować kopystką, ale wcale nie jest tak wygodnie, więc najlepiej wziąć taki dłuższy nóż, no i smarujemy. Słuchajcie, dobrze trzeba to rozsmarować po całej powierzchni. O, zwłaszcza te brzegi, żeby nie były suche, bo potem nikt nie chce brzegów zjeść. O, widzicie? I to jest właśnie to, co ja mówię, albo położyć sobie deskę, ale przy okazji można spróbować. Przepyszne. O. No i tak wygląda nasza pierwsza warstwa. O, widzicie? W każdym razie tak. Rozsmarowujemy pierwszą warstwę. Drugą warstwą będzie znowu, nie tak, pierwszą warstwą jest wafel. Drugą warstwą jest nasza masa. Widzicie, ona szybko dosyć zastyga. Drugą warstwą jest znowu wafel, trzecią warstwą znowu jest wafel. Znowu na to dajemy masę. I tak po kolei lecimy, słuchajcie. Jak już sobie tu chwilę ogarnę, to Wam zaraz pokażę, co dalej. Posmaruję jeszcze to i następny wafel i już mówię, co dalej.
No i najgorsza jest ta pierwsza warstwa, bo najbardziej się brudzi, potem już nie jest tak źle. Więc mamy tak, wafel, masę, wafel, masę, wafel. Teraz dajemy dżem. Słuchajcie, zaraz Wam powiem. Właśnie tutaj go nie ma. Masę kakaową smarować. Ja sobie do tego daję dżem. Akurat w tym momencie mam marmoladę, która mi została po pączkach. Słuchajcie. I dla takiego przełamania smaku właśnie posmaruję jeszcze jedną warstwę tą marmoladą. Możecie dać dżem wiśniowy, takie, żeby było też coś kwaskowe. Moja jest truskawkowa, więc nie będzie tu dodawała jakiegoś kwasku takiego, ale troszeczkę przełamie ten smak. Możecie oczywiście zrobić tylko i wyłącznie kakaowe, tak? Ale ja już wiem, że bardzo fajnie właśnie jest tak przełamać trochę jakimś dżemem śliwkowym, powidłami. No nie wiem, co tam lubicie, malinkowy. O. No i tak samo jak z tą masą. Musimy wysmarować całego wafla. Widzicie, spada wszystko. Bo tak to jest, jak się tu gada i się nie skupia. Ale jest, o. Dobra. I lecimy, następna znowu masa, warstwa. Wafel, masa i tak do, że tak powiem, do samego końca. Czyli jeszcze mi zostanie jedna masa. Już nachlapałam, a przed chwilą posprzątałam. Zostaje jedna masa, znowu wafel, masa. I na sam koniec zostaje nam sam wafel. Czyli pierwszą i ostatnią warstwą jest wafel. Dla tych, co nie wiedzą, co nigdy nie jedli, nigdy nie robili, taka informacja. Pierwszą i ostatnią warstwą jest wafel. I co potem robimy? Zawijamy szczelnie folią nie aluminiową, znaczy może też być, ale folią spożywczą i słuchajcie, przyciskamy. Może to być położona deska na to i jakiś ciężarek, żeby docisnąć tego wafla. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ja już znam ten smak, no znam ten smak i powiem Wam, że ta masa jest rewelacyjna. I ona właśnie dosyć szybko zastyga, więc tu trzeba pracować dosyć szybko na tym. I teraz tak, ja z racji tego, że mam dwa wafle, to jakoś tę masę muszę podzielić, ale już wiem, że daję jej troszeczkę za mało, bo mi dużo zostało, ale dobra. O, dodam do tej ostatniej troszeczkę więcej.
No i już, no więc tak, kochani, rozsmarowujemy ostatni etap. O, troszeczkę więcej tu jest właśnie, nie będzie taki suchy. Zobaczcie, no fantastico. Taki przekąska do kawki, coś wspaniałego. Możecie sobie zrobić to wcześniej, może to leżeć, ale nie poleży. Ja Wam daję gwarancję, że to długo nie poleży. Naprawdę ten smak jest niesamowity. Dobra, ostatnia warstwa, wafel. Dociskamy dosyć mocno, zawijamy folię i przykrywamy deską i coś na to. Garnek, nie wiem, Thermomix, nie, Thermomixa nie stawiajcie, coś takiego dosyć ciężkiego. To co, kochani, potem już będziemy próbować. To do zobaczenia. No i kochani, wafelek nasz już jest gotowy. Ja ten pierwszy już wywiozłam, bo już wróciłam i powiem Wam tylko tyle, że te nasze wafelki robią furorę. Nic tak szybko nie schodzi jak nasze wafle zrobione. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To mówię, przypomina dawne czasy. Kiedyś takie były słodycze. Są przepyszne te andruciki. No pyszne. Cudowne. Kochani, nie zawracam głowy dalej. Robię kawusie i jem andrutusie. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki, pa!